Wiecie, tutaj było Lambo Aventador?
No, jakaś machina wojenna. No, fajne. Jakiś Amerykanin.
O, super.
A, to to jest. O, Audik. No zastanawiam się właśnie, jak, jak on jedzie.
Jak on jedzie?
Nie wiem, ale silnik dobry. O, widzę, widzę coś ciekawego, co mnie interesuje.
Słuchajcie, bardzo ładnie wygląda. Eee, szkoda, że się troszkę zdjęcie, bo to widzę po prostu słodyczy.
A,
Rozpoczynamy licytację do tatuażu.
ale fajna.
Eee, rozpoczynamy od dwudziestu złotych. dwudziestu złotych. Jest dwadzieścia złotych po raz pierwszy. Kto da więcej? pięćdziesiąt? pięćdziesiąt po raz pierwszy. Stówka, jest stówka.
O,
sto złotych po raz pierwszy.
to chyba mój faworyt. Fajna Skoda. A ta Skoda to przypomina mi Skodę mojego kolegi kiedyś.
Wzięcie udziału w tych licytacjach. Mamy do licytacji kolejne szampony, czyli cztery sztuki e, szamponków firmy Clayton.
<laughs>
E, zaczynamy od dwudziestu złotych. dwadzieścia złotych za szampony. Nietypowego. E, słuchajcie, taki bukiet.
B M K fajna, stara, zabytkowa, o.
Bukiet kwiatów, także tutaj e, może jakieś oświadczyny będą dzisiaj na zlocie, różne sytuacje były, ale tak o.
Na to, to jest na to, na co popatrzeć. Super. A weź to. Taki golfik.
E, mamy do wylicytowania taki bukiecik właśnie balonowy. E, I do tego mamy jeszcze, e, kto wylicytuje ten bukiet, otrzymuje zniżkę dwadzieścia procent od firmy Pasja na strojenie e, sali.
O, to to jest super.
Wszyscy mężczyźni teraz powinni podnieść ręce w górę i zacząć licytację. dziesięć złotych.
Jak dla mnie super. Słońce trochę przeszkadza, ale fajnie wygląda.
Rozpoczynamy licytację. dziesięć złotych. Czy ktoś da za bukiecik i minus dwadzieścia procent na e, strojenie sali w balonach.
Mm.
Jest dziesięć złotych. dziesięć złotych po raz pierwszy.
No, powoli trzeba wracać. Jedzie machina wojenna tak w ogóle. <laughs> Dobry jest. Nie wiem jaka to marka, ale fajnie wygląda. No dobra. Coś, coś takiego jeszcze przyjechało. Chyba Lamborghini. Współczucie, fajne, tylko szkoda, że takie mało praktyczne. Byliśmy, zobaczyliśmy, no przemyślenia mam takie sobie, znaczy szczerze powiem, że tak średnio mi się podobało, powiem tak średnio, szczególnie, że to wszystko potem wyjeżdża, jadą jak szatany po tych Malczycach, pieski latają, wszystko, oni jadą jak ten. No mówię, średnio, średnio. Najbardziej podobała mi się ta Skoda. No i to tyle, pozdrawiam.